No, witamy Was, witamy wszystkich dzisiaj na trzydziestą dziewiątą pieszą pielgrzymkę do Sanktuarium Męczenników. Jak wiecie, tego roku trochę inaczej wygląda ta pielgrzymka, ale wchodzimy do waszego domu, do domu tak zwanego parafii świętego Eugeniusza do Mazenod. Łączymy się razem z wami. Dziękujemy bardzo za to, że jesteście dzisiaj z nami razem. I chcieliśmy podzielić się trochę tym duchem pielgrzymowaniu dla was dzisiaj razem z tej pielgrzymki, który idziemy w małej grupce i bierzemy wasze intencje ze sobą. I śpiewamy dzisiaj razem i prosimy, połączcie się teraz na, z nami ze śpiewem. Myślę, że każdy zna tę pieśń, tę piosenkę. Bardzo proste słowa. Oto jest dzień. Znamy? Znamy.
Znamy.
Śpiewamy?
Śpiewamy.
Oto jest dzień, oto jest dzień, który dał nam Pan, który dał nam Pan. Weselmy się, weselmy się i radujmy się nim, i radujmy się nim. Oto jest dzień, który dał nam Pan. Weselmy się i radujmy się nim. Oto jest dzień, oto jest dzień, który dał nam Pan. I druga zwrotka! Oto jest dzień, oto jest dzień, który dał nam Pan, który dał nam Pan. Weselmy się, weselmy się i radujmy się nim, i radujmy się nim. Oto jest dzień, który dał nam Pan. Weselmy się i radujmy się nim. Oto jest dzień, oto jest dzień, który dał nam Pan. I tak zaczynamy każdy dzień naszego pielgrzymowania i zapraszamy was do tego samego. Codziennie rozpocz-, rozpo-, możecie rozpocząć swój, wasz dzień. Oto jest dzień, który dał nam Pan. Zastanówcie się nad tym wszystkim. Oto jest dzień, który dał nam Pan. My idziemy szlakiem pielgrzymkowym. Idziemy po, może nie takie duże górki już, ale idziemy przez lasy i zastanawiamy się, widzimy wschód słońca, zachód słońca. Widzimy kwiaty, pola, wszystkie. I tak samo was zapraszamy do tego samego. Będziecie iść gdzieś, jechać gdzieś, na zakupy będziecie jechać. Zatrzymajcie się, chociaż na czerwonym świetle nawet. I zapytajcie się, oto jest dzień, który dał nam Pan. Co to znaczy dla mnie? Oto jest dzień, który dał nam Pan. Jesteśmy szczęśliwi, że jesteśmy tutaj.
Wiemy też, że my z całym narodem, z całym światem, z całym Kościołem wieczorem łączymy się w modlitwie do naszej Matki. Do Matki, a szczególnie w Polsce. Pamiętamy te dni, gdzie naprawdę o dziewiątej godzinie cały kraj zatrzymał się. Zatrzymał się. Obrazy się przemieniali z różnych obrazów na obraz Matki Boskiej Częstochowskiej. Jakiś mat-, obraz Matki Boskiej w każdym domu. Każdy potrafił na każdym rogu, czy to w pracy, czy to w domu, zatrzymać się. I śpiewali razem, oddawali cały kraj dla naszej Matki, całe swoje życie dla naszej Matki. I my na tej, tej pielgrzymce zapraszamy was też dzisiaj i codziennie, żeby połączyć się z nami do tego samego apelu. I śpiewamy teraz razem, łączymy się w modlitwie. Apel jasnogórski.
Maryjo Królowo
Polski, Maryjo Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam o Tobie i czuwam na każdy czas. Jestem przy Tobie, pamiętam o Tobie i czuwam na każdy czas. Maryjo, jesteśmy młodzi, Maryjo, jesteśmy młodzi. Już dzisiaj zależy od polskiej młodzieży następne tysiąc lat. Już dzisiaj zależy od polskiej młodzieży następne tysiąc lat.
Maryjo Królowo
Nasza, Maryjo Królowo nasza, Ciebie prosimy, uświęcaj rodziny, uświęcaj każdego z nas. Ciebie prosimy, uświęcaj rodziny, uświęcaj każdego z nas. Śpiewamy tą piękny apel dla was, do was, razem z wami. Zapraszamy. Czy będziemy łączyć się jutro, czy pojutrze, we wtorek, czy w czwartek będziemy się łączyć. Śpiewajcie codziennie. Bierzcie te intencje, co macie, posyłajcie dla nas na nasz website w w w w w w w w jakiś tam kropka pielgrzymka kropka c a. Posyłajcie te intencje dla nas. Będziemy brać te intencje, będziemy iść z wami. Codziennie będziemy iść. I na zakończeniu każdej pielgrzymki mamy takie kołysankę. Zapada zmrok. Już świat jest ukołysany. I teraz zachęcamy was razem. Stańmy razem, złączmy się rękoma, wszyscy razem.
Możemy jako kołysać się razem, w jedne, w drugie stronę. Będzie dobrze. I śpiewamy razem.
Zapada zmrok, już świat ukołysany. Znów jeden dzień odpłynął nam jak tak. Panience swej piosenkę na dobranoc zaśpiewać chcę w ostatnią chwilę dnia. Panience swej piosenkę na dobranoc zaśpiewać chcę w ostatnią chwilę dnia. I chociaż wnet ostatnie światła zgasną, opieka Twa rozproszy nocy mrok. Uśpionym wsiom, ukołysanym miastom, Panienko, daj szczęśliwą, dobrą noc. Uśpionym wsiom, ukołysanym miastom, Panienko, daj szczęśliwą, dobrą noc. I ludzkim snom błogosław dłonią jasną i oddal od nich cień codzienny trosk. I tym, co znów nie będą mogli zasnąć, Panienko, daj szczęśliwą, dobrą noc. I tym, co znów nie będą mogli zasnąć, Panienko, daj szczęśliwą, dobrą noc. A komu noc czuwaniem jest niełatwym, na czas bezsenny siłę daj i moc. I tym, co dzisiaj zasnął raz ostatni, Panienko, daj szczęśliwą, dobrą noc. I tym, co dzisiaj zasnął raz ostatni, Panienko, daj szczęśliwą, dobrą noc. Zasypia świat piosenką kołysany. Odpłynął dzień, by jutro wrócić znów. Uśmiecham się do Ciebie na Dobranoc, piastunko moich najszczęśliwszych snów. Uśmiecham się do ciebie na dobranoc, piastunko moich najszczęśliwszych snów. Nad Ojcem Świętym czuwaj nieustannie, bo On w Twe ręce złożył ufność swą. I Jemu też tam hen na Watykanie, Panienko, daj szczęśliwą, dobrą noc. I Jemu też tam hen na Watykanie, Panienko, daj szczęśliwą, dobrą noc.
I wam, wam też życzę tą piękną, dobrą noc razem z Bogiem, żeby mogli się spotkać my jeszcze raz jutro, bo idziemy jutro w szlak, zapraszamy. A teraz idziemy spać, cisza nocna, idziemy, dobranoc, dziękujemy i do zobaczenia!
Z Bogiem!
O, z Bogiem! Uhu!